Strony Maciek Szcześniewski, kanał Trzecia Liga pod lupą. Zapraszam Was na prawie wszystkie bramki z 16. kolejki spotkań trzeciej ligi grupy czwartej. Oczywiście brakuje bramki z meczu Chełmianki ze względów wiadomych, a więc nie ma na co czekać. Zaczynamy pierwsze spotkanie, to Wisła Puławy Podlasie Biała Podlaska i gol Kiczuka z 54. minuty. Długo gospodarzom nie udawało się skruszyć tego muru defensywnego złożonego ze zawodników w białych koszulkach. Wisła Puławy oczywiście na czerwono. No i w 54. minucie po stałym fragmencie gry Rafał Kiczuk otworzył wynik tego meczu. Tutaj bardzo źle w defensywie, szczególnie właśnie przy stałych fragmentach gry zachowywali się gracze trenera Hieworchiana. O tym będzie też w filmiku z analizą, który będzie dzisiaj późnym wieczorem. No i taki właśnie sposób otwarli wynik gracze Wisły Puławy. Poszli za ciosem, bo już po chwili w 67 minucie, a więc 13 minut później Krystian Puton zdobywa drugiego gola i ustala wynik meczu na 2-0. Bardzo cieszyli się gracze Wisły, bo mają nadzieję na to, że w końcu to przełamanie będzie na dobre, że wreszcie uda się seryjnie punktować. Tutaj bardzo dobre zachowanie na lewej stronie, dogranie w pole karne i Krystian Puton takim oto strzałem uprzedził wychodzącego z bramki golkipera Podlasia. No i mecz skończył się wynikiem 2-0. Tutaj mecz drużyn z czołówki. Siarka podejmowała Wólczankę, no i w 19 minucie otworzyli wynik goście. Michał Bury zdobywcą bramki, takim sprytnym strzałem, taką ni to podcinką, ni to lobem zmylił zupełnie Hieronima Zocha, bardzo sprytnie tutaj zachował się w gąszczu. Siarka w tym meczu, tak jak w ostatnich spotkaniach, wykazywała się straszną biernością w defensywie. O tym też będzie w tym drugim filmiku. Tuż po przerwie wyrównał Krzysztof Robski po błędzie bramkarza Wólczanki, który wypuścił piłkę z rąk. No i wydawało się, że Siarka jednak jest w stanie tutaj powalczyć o 3 punkty. No ale bardzo szybko, bo w 50. minucie, 2 minuty później, Krystian Wrona znów wyprowadził Wólczankę na prowadzenie. Podopieczni trenera Wołowca naprawdę prezentują taką ułańską fantazję. Oni nie kalkulują zupełnie, dobrze im idzie i to widać, że po prostu są pewni siebie, nie boją się nikogo w tej lidze. Biorąc pod uwagę też, że większość meczów grają na wyjazdach, to naprawdę ta pozycja w tabeli jest kapitalna. Robski wyrównał znów bardzo szybko, bo bo tutaj w tych pierwszych 7-8 minutach po przerwie padły 3 gole. No i długo utrzymywał się wynik remisowy, tak wydawało się, że nastąpi podział punktów, ale w 90. minucie Wołodymir Chorolski znów wobec biernej postawy siarkowców w obronie strzałem z najbliższej odległości głową dał 3 punkty Wólczance. No i Siarka pogrążona w kryzysie, Wólczanka idzie jak po swoje w czołówce tabeli, co jest nie lada sensacją. Tutaj tą sytuację też sobie rozłożymy na czynniki pierwsze w analizie, a więc w drugim filmiku. Proszę, jak cieszyli się gracze Wólczanki. Tutaj już mecz, szalony mecz Hutnika i Avii. Druga minuta gry i Maluga wyprowadza też przy nie najlepszym ustawieniu się defensywy Hutnika. Wykańcza sytuację sam na sam z Dulem, który w tym meczu stał między słupkami Hutnika. Poszli też za ciosem gracze ze Świdnika i po w zasadzie 10 minutach było 2-0. Wojciech Białek po dograniu z lewej strony świetnie, tak na dwa tempa wykończył tą akcję, też bramkostrzelny w tym sezonie kapitan Avii. W tym meczu działo się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Można by o tym spotkaniu debatować i rozkładać na czynniki pierwsze. Myślę, że spokojnie z pół godziny 40 minut, bo działo się co niemiara. Tuż po przerwie wprowadzony właśnie w trakcie pauzy, a w zasadzie po niej Przemysław Antoniak zdobywa gola kontaktowego. No i Hutnicy, jak to w sumie nie mają w zwyczaju, podjęli walkę o korzystny wynik mimo początkowego niepowodzenia. To jest taki troszeczkę znak firmowy w tym sezonie podopiecznych trenera Janiczaka. Oni nie poddają się nigdy bez względu na wynik. No i tutaj Antoniak dał dobry sygnał, natomiast po godzinie gry było 1-3, bowiem Piotr Prędota, jak tutaj jest w statystykach i tak została ta bramka zaliczona, natomiast wydaje się, że mogło to być trafienie samobójcze Patryka Kołodzieja, który gdzieś tam przedłużył to dośrodkowanie, no i Dul też zawahał się, najpierw zrobił krok do przodu, potem nie był w stanie skutecznie interweniować. Było 1-3, wydawało się, że Avia zdobędzie 3 punkty na suchych stawach, co też byłoby swoistą niespodzianką, ale Przemysław Antoniak w 90. minucie dał kontakt, a w 93. minucie któż by inny jak nie Patryk Kołodziej, który ostatnio w wybornej dyspozycji wyrównał stan meczu. No i ostatecznie Avia, mimo świetnych sytuacji, mimo tego, że w zasadzie mogło być równie dobrze 1-5, 1-6, dała sobie wydrzeć to zwycięstwo z gardła i nastąpił remis. Inna sprawa, że w tym spotkaniu mógł paść naprawdę każdy wynik, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, bo sytuacji i dobrych okazji do zdobycia gola było bardzo dużo. 3-3 Hutnik remisuje z Avią Świdnik i spada z pozycji lidera.
Tutaj jeszcze powtórka tego strzału Kołodzieja. Wszedł, jak to ja mówię, jak dzik w maliny i z najbliższej odległości umieścił piłkę w siatce. Łanucha wyprowadza Wisłokę na prowadzenie. To też taki stały element programu, bowiem ten zawodnik w tej kampanii, w tym sezonie gra kapitalnie, jak cała zresztą Wisłoka, podopieczni Dariusza Kantora. Naprawdę no już nie mogę się ich nachwalić, a oni cały czas gdzieś tam punktują, cały czas wygrywają, także naprawdę dobrze to wygląda, cały czas są też w czołówce. Tutaj troszeczkę szczęścia miał Łanucha, rykoszet od muru i nie dał rady bramkarz Orląt Klebaniuk. Tutaj pusty przelot Klebaniuka w 63 minucie. Drugi gol dla Wisłoki, a jego zdobywcą Łukasz Siedlik. No i po tym trafieniu już emocji wielu w tym spotkaniu nie było. Prosto padła piłka i tak jak mówiłem, pusty przelot tutaj nie trafił w piłkę. Nie, tak naprawdę bramkarz Orląt. No i to było 2-0. Jedyna bramka w meczu Kszo Motor zdobyta przez Tomasza Swędrowskiego. Głową ten wcale niewysoki specjalnie zawodnik umieścił piłkę w siatce. To była 48 minuta. Mimo asysty rosłych obrońców z Ostrowca udało się strzelić gola. Sporo też kontrowersji w tym meczu. Zapraszam do drugiego filmiku, o tym na pewno sporo będzie. Korona wraca na fotel lidera. Pokonali 4-3 po bardzo ciekawym meczu Podhale Nowy Targ. Wydawało się do przerwy, że tutaj emocji zbyt wielu nie będzie, bowiem Korona po golach Górskiego, Jopkiewicza, Dzióbka i Sowińskiego i tylko jednym trafieniu Palonka dla Podhala prowadziła 4-1. Tutaj nie najlepsza interwencja Szukały, który doznał bardzo groźnej kontuzji. O tym też będzie ta sytuacja przedstawiona w drugim filmiku. Tutaj Palonek wprowadzony minutę wcześniej, dosłownie za kontuzjowanego Lepiarza zdobywa bramkę kontaktową. No, potem jeszcze te dwa gole, o których mówiłem wcześniej, do przerwy. A więc w tej sytuacji Michał Dziubek po takiej ładnej, dość kombinacyjnej akcji Korony umieszcza piłkę w siatce. Też nie najlepsza interwencja bramkarza Podhala, który zmienił Szukałę. Wybił piłkę przed siebie. Tutaj Dziubek, rosły zawodnik Korony, odnalazł się w polu karnym. No i bramka Sowińskiego też prześliczna. Tutaj lekko za siebie, taką szufelką pod poprzeczkę zdobywa czwartego gola. Wydawało się, że nic się już tutaj w tym meczu nie wydarzy, a Marek Mizia dał popis w 2 minuty, strzelając dwa gole na początku drugiej części meczu. Potem Korona grała jeszcze w dziesiątkę, no ale ostatecznie podopiecznym trenera Mrózka nie udało się doprowadzić do wyrównania. No i Korona Po takim dość też szalonym spotkaniu wygrała 4-3. Tutaj będzie jeszcze ta bramka właśnie Marka Mizi, dzięki której Podhale złapało kontakt. To była w zasadzie 50. minuta, więc jeszcze bardzo dużo grania, no ale tak jak mówiłem, dali radę gracze Korony. I tutaj mecz niedzielny. Król, Kamil Król tym razem zdobywa bramkę w czwartej minucie dla Stali Kraśnik w meczu z Hetmanem Zamość. Hetman chciał się przełamać, też grali praktycznie większość meczu w przewadze podopieczni trenera Ziarkowskiego, ale znów nie udało się wygrać. Prowadziła Stal Kraśnik po golu Króla, a tutaj wyrównanie tuż przed przerwą w doliczonym czasie gry autorstwa Pawła Myśliwieckiego. No i to wszystko, na co było stać Hetman w tym meczu. Mecz ten zakończył się ten niedzielny wynikiem 1-1. W tej kolejce jeszcze tutaj podgląd od razu na wyniki. Były dwa spotkania. Chełmianka ulega Jutrzence Giebułtów po golu Michalca. Też rzut karny obroniony przez Ilińskiego w drugiej części spotkania. No Jutrzenka wyszła już ponad tą strefę spadkową. Chciałbym pokazać ten mecz, no ale Chełmianka odmówiła niestety udzielania materiałów. I Sokół Sieniawa zremisował z Wisłą Sandomierz. Tam Wisła grała w przewadze też przez większość spotkania, ale nie potrafiła tego wykorzystać. To też jakiś taki znak firmowy tej ligi, że drużyny grające w przewadze mają straszny problem z tym, aby przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Tutaj macie podgląd na wyniki z tej kolejki. No i tabela tutaj. Korona liderem, Hutnik drugi, trzecia Wólczanka, czwarty Motor, Wisłoka szósta. No i mega ścisk tutaj od ósmego miejsca do pozycji lidera jest w zasadzie 6 punktów. Na dole tabeli też ciekawie Podlasie i Chełmianka w bardzo ciężkiej sytuacji, biorąc pod uwagę nawet, że jest jeszcze praktycznie ponad pół sezonu, to ta strata może być coraz większa, natomiast Orlęta znalazły się w strefie zagrożenia, a wykaraskała się ze strefy spadkowej Jutrzenka Giebułtów. Dzięki za bramki. Zapraszam jeszcze dziś wieczorem na analizę i jakieś tam kontrowersje. Pozdrawiam.